Nasz największy wróg, schody.
Gdzie oni do cholery są?
Kurde.
Jak długo mamy...
Kurde, mniej celny jest laser.
Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane.
Co jest grane, stary?
Powiedz wszystkim, żeby trzymali się z dala od wybawców.
No nic w sumie.
Te dupki sprzedały mnie Raisowi. Ledwo uszedłem z życiem.
O kurde.
Nie wiem, czy tak ledwo.
Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Gdy tylko dotrzesz do sektora zero, koniecznie skontaktuj się z Troy.
Dzięki za pytanie.
Tylko ona może ci tam pomóc.
Zaś się okaże, że też nam chce zrobić krzywdę.
Jasne, tak właśnie planowałem zrobić. Trzymaj za mnie kciuki, Brecken.
Chodź, tu można skoczyć sobie fajnie. Zamknij. Mogę zamknąć. Fajne w ogóle miejsce. Takie, przypomina to mi tak budowę taką wschodnią, arabską taką.
Do góry.
No już, bo sobie tu przebiegałem sobie.
No bo jesteśmy w Arabii.
No w sumie tak, ale tak... Większość miasta tak wygląda tak, jakby to tak nazwać, tak normalnie, a tu tak, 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 tak nienormalnie. Trzeba, to sobie przeszukuję sobie. O, coś tu jest, coś ciekawego w ogóle? Nie, jakiś zatrzymany jakiś, ale rozjebany, rozwalony człowiek. Dobra, idę na górę. Gdzie tu jest wejście?
W dupie, mój drogi.
A, tu są schody, okej.
W dupie. Potrzebujemy level tego, od dwunastego poziomu przetrwania jest kotwiczka.
No tak, żebym zapomniał.
Ja jej potrzebuję.
Tak.
Cholerni wybawcy.
Tym się bawić.
Aha, kotwiczka.
Gdzie mogli ziu się przyciągać. Co teraz?
No tak.
Brandy. Brandy? O. Shitty life.
To wygląda w ogóle jak dwa różne miasta, jakby to było, nie?
No dobra, spróbujmy. Jade, to Crane. Słyszysz mnie? Jade, to Crane.
O.
Słyszysz mnie?
Żrą tam kogoś.
Cholera.
Tu sobie coś jedzą, tam sobie chodzą.
Dobra. Czas zagadać do miejscowych.
Zwykłe życie mieszkańców tego miasta.
Troy, tu Crane. Słyszysz mnie?
Nie.
Crane? Świetnie cię słyszeć. W czym możemy pomóc?
Zesrać.
Jestem w waszej okolicy i chciałbym się spotkać.
Chciałbym zamówić pizzę.
Gdzie cię znajdę?
Jesteś tu?
Abym sobie coś teraz pierdolił. O Jezu!
Widziałeś dwie wieże z rusztowaniem, jedną trochę wyższą od drugiej?
Zrobimy przerwę.
Nazywamy je naszym loftem. Zapraszamy do nas, będziemy czekać.
No, widzę. Myślałem, że powie kutasem i chciałem ten, ale... Wycieczka na starówkę.
Doktorze Camden, słyszy mnie pan? Tu Crane. Camden, słyszy mnie pan?
Crane? Tak, tak, słyszę pana. O co chodzi?
Jestem w sektorze zero. Czy Jade jest u pana?
A nic.
Nie, obawiam się, że nie zdoła do mnie dotrzeć. Nie jest to łatwe, wie pan. Musiałem się odciąć zupełnie od zewnątrz z powodu zbirów Raisa.
Patrz, zobacz, flaga Polski.
Wszystko w porządku?
Czekaj, tu jest otwieranie zamków.
Uwięziony w laboratorium, ale przynajmniej bezpieczny.
Chcesz otworzyć?
Czy mnie pan odwiedzi?
Zobacz, to jest Polska.
Nie flaga Polski.
Jeszcze nie. Muszę
<gasps>
Polska.
najpierw odnaleźć Jade i odzyskać badania doktora Zira.
Ten odcinek nazwiesz Polska i wstawisz tutaj tą, wiesz, screena z tego.
Idę tam. Ja chcę sobie odblokować nocne, mocne kryjówki, bo nie mamy nic.
Gdzie ty jest?
Yy, wiesz, to jest zajebisty pomysł.
Handlarzyna, uuu.
Skaczę po dach tutaj, powiem ci. O, samoloty!
Sprzedam ci karabiny. Czy chcesz, czy nie?
O! To prawda. Ja bym ci tak szczerze.
Mam czterdzieści tysięcy.
Dezintegrator może nie. Czekaj, to... To...
Strzały zapalające, o kurde.
To... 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 Mosiężny nóż może nie. Dobra, jednak ci sprzedam. Maczetę z, z tego... Też ci sprzedam. Doskonały łom zostawię, to też zostawię. Yy, wojskowy nóż do rzucania, lepsza gwiazda do rzucania. Koktajle Mołotowa. O, sakiewka. Sprzedaj wszystko.
Ucieczka.
dwadzieścia jeden tysięcy. Ja nie wiem, skąd ty masz te wszystkie, te swoje yy, czterdzieści.
Nie wydaje.
Ale nieważne, dwadzieścia, dwadzieścia cztery tysiące. Też nie wydaję. Ostatnio raz wydawałem, nie wiem na co. Ej, czekaj! Jeszcze zobaczę, czy on ma jakąś amunicję. Ty głupia suko. Kurwa, ja się teraz, a teraz to mnie wystraszyłaś, pido. Teraz to się nawet zlękłem, prawdę mówiąc. Ja tu sobie stoję grzecznie, kulturalnie handluję tutaj z panem takim miłym, a one mi tu przeszkadzają. Dobra. Wie pan, ja bym chciał od pana kupić na przykład y, aerozol, baterie, chemikalia. Strzałę to nie, bo to czterysta, ale amunicję do karabinu nie, bo mam. Ale do pistoletu jak najbardziej.
Gdybym jeszcze użył pistoletu, to może.
Do strzelby? Po co? No ja używam to ten. Nie masz pan żadnej gazi? Znaczy ja mam trochę tych apteczek, ale no tak gazi.
Gazi?
Właśnie, trzeba było odwiedzić Gaziego na koniec gry. Tak wiesz, czystej przyzwoitości. Boże, że ja się z tego nie zjebałem. Nie będę cię nigdzie całował, Boże, co za zboczeńcy tu chodzą po tych ulicach. Nie wiedziałem, że ta część miasta jest taka.
Taka.
Au. Okej, moja postać postanowiła się nie złapać znowu. Mhm.
Odblokuję mocną, nocną strefę bezpieczeństwa.
Kurwa, gdzie ja jestem? Ja pierdolę, jak stąd zejść? O, toksyczny porost wezmę. Powiesz mi, jak mam stąd zejść?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Wje...
Robię nam bezpieczną strefę.
Wjebałem się. A jak skoczę z tej wysokości na dach na ciężarówki, to zdechnę?
A nie.
Patrz, tu jestem, cześć. Kurwa. Myślałem, że mi tu będzie łatwiej... O Jezu, ile tu ich na tym dziedzińcu jest. Bo wiesz co, myślałem, że będzie mi łatwiej wejść tam, jak pójdę tędy.
No, no okazuje się, że nie za bardzo.
Ja tu robię speedrun, ja tu robię, wiesz. Nie wiem, co ja robię, ja robię.
No ja rozumiem, ale ty żeś, ale że ty żeś tam polazł, a ja nie wiem, jak stąd zejść. Bo boję się, że... Dobra, kto nie ryzykuje, ten nie sra! Matko, cztery chata mi zostało.
O!
Nie wiem, tak mi się powiedziało. Ale przeżyłem.
Żyję? Może. Żyłem.
Przeżyłem. Bogu dzięki, że wziąłem tam wtedy apteczkę, użyłem, bo bym zdechł. Ale przeżyłem. Dobra, idę za tą z tym sp-, sp-, speedrunem. Hop. Hopka to była.
Tutaj kolejną zrobię sobie strefę. Gdzieś na dół trzeba zejść. Gdzie tu trzeba?
A ja sobie zabiję zombola. Nie żyje.
Gdzie tu trzeba na dół zejść? Zombie.
Uuu, skrzynka. A w niej gaza. O właśnie. A w niej gasi.
O, jakaś skrzynka dziwna.
Tu jest znowu skrzynka taka dziwna taka. A w niej batonik.
Kolorowa.
Wpiebie go.
Co tu jest? Siekiera stolarska.
Bardzo trudno otwieranie zamków, o kurde.
Szkatułka z klejnotami. O mój Boże.
Ja się... Ja mam problem otwierać się. Ała, połamał mi się wytrych.
Jak tu pójść niżej? Gdzie tu jest niżej? O, tu jest niżej. Tak, tak.
O, o, kurw. Byłem blisko.
Ostatnie zombiako. Gysz.
Kurwa, znowu mi pękł. Mam tyle tych wytrychów i nie umiem otworzyć. Zajebiście, za trzecim podejściem. Otwórz, a w skrzynce gówno.
Zajebiście, za trzecim podejściem.
Znaczy, no jest sakiewka i szkatułka z klejnotami, no. Zajebiście. No wiesz, jak, jak na kogoś, kto prawie w ogóle nie... Jezu, dobra, skaczę na dach ciężarówki! O. Matko, on do mnie mówi, stój. Jakiego leku? Czego ty potrzebujesz?
Eku.
Kim ty, gościu, jesteś i czemu akurat do mnie masz problem? Ej, pa, on do mnie stoi z młotkiem i na mnie patrzy. W tym czasie ja strzelający do nie, strzelający mu headshota. Może miał coś ciekawego. pięćdziesiąt osiem dolarów.
Gincie, zombiaki. Giń.
Ale fajna dzielnica. <laughs> Jesteś w pobliżu nieaktywnej, bezpiecznej strefy. O!
Kolejna bezpieczna strefa.
Kurwa, zostaw mnie!
Odblokowuję bezpieczne strefy. Im więcej, tym lepiej.
Mam drobny problem.
Co żeś zrobił? No widzę.
Ja pierdolę, nie wiem jak mam tu iść. Kurwa, pojebane to miasto, nie lubię go.
Ty, tu jest człowiek. Zły człowiek.
No, też go widziałem.
Zostaw mnie.
Dobra, spinam się na dach, nie wiem po co. Spinam się.
Gincie.
Ty jesteś tam. No, znalazłem cię w końcu.
A niech giną.
Po tylu latach. Jezu Chryste, jakbym się zjebał stąd.
Gincie, zombiaki. Gincie.
Cześć, Seba. Opuszczam bezpieczną strefę. To chyba dobrze.
Zależy.
Au? Obrzygało mnie gówno. Gdzie on jest? Nie widzę go.
No idź ode mnie, ty patrzurze.
I... No, wgryza mi się znowu głupia, głupie cipsko.
Kolejna bezpieczna strefa jest tam. Idziemy.
No, ja ją uderzam, a ta mi się wgryza. Dobra, idę stąd. Idę do ciebie z tymi bezpiecznymi strefami, bo mnie tu drażnią.
U, ta fajna taka u góry.
O! Ja pierdolę, ile ich tu jest, ja jebie. Pojebie mnie zaraz.
Jak się tam dostać?
Nie wiem, pojebie mnie zaraz tymi jebanymi zombiakami. A ogólnie wystarczy, że to się przykręci to gówno i już jest bezpieczna strefa, czy trzeba ich zajebać? Trzeba ich zajebać.
Trzeba ich zajebać. Jak się tu dostać?
No.
Chyba potrzebujemy kotwiczki. To jest chyba wymagane to. Dobra, tu jest jeszcze bezpieczna strefa. Tam.
Niby czemu.
No a jak tam wejdziesz? Jest tam u góry, na samej górze, tam ta duża wieża taka stojąca. No właśnie.
No tak, widzę.
Um. I wątpię w to, że wejdziemy bez.
Jezu, będę musiał uczyć się tą kotwiczką, bawić się. No wiesz.
Uuu.
Mogłoby być ciężko, ale nie jest to niemożliwe.
Stawcie mnie zombiaki. Ale fajne auto.
No.
Takie autowe.
Ja się dumno otworzyłem bardzo... O, przeskoczyłem przez ciebie. Przeskoczyłem, otworzyłem bardzo ciężką ten, bardzo trudny zamek.
Ludzie, Risa. Cześć zombie.
Riz. Matko, postać, nie zapowietrzaj się tak. O, apteka tu jest, pa.
Apteka. I zombie kłak.
Cud. No ogólnie u mnie się zbagował i u mnie znika i się pojawia. O, właśnie spadł martwy.
No dużo tych zombiaków tutaj.
Dobra, chodźmy sobie. Powiem ci, ten, ten sektor zero jest chyba taki najbardziej tutaj... Najbardziej taki, no, taki bardzo, bardzo zerowy taki bym ci powiedział, no.
Zerowy. Jakoś tu trzeba się wejść do góry. Chyba potem jeszcze do góry.
No jakoś trzeba się wejść do góry, no.
Uratuj więźniów.
Uratuj więźniów.
O.
Może być ciekawe, aczkolwiek zależy, czy nam się chce.
Hmm, czy tam doskoczę? Powątpiewam, więc... No, statuetka, cześć.
O, to już... O, statuetka? Daj. Au. No nie, w sumie nic mi się nie stało. To czemu au?
Nie wiem, ty mi odpowiedz na to pytanie, czemu au.
Bo, no bo moja postać tak dziwnie wygląda, taki ekran, wiesz, taki flash, jakby się coś stało, a się nic nie stało.
Ty, to są skrzynki z amunicją, o.
Takie oszustwo. Łe.
Oni pilnują skrzynek z amunicją tu.
Łe. Czy ty jesteś u mnie wyżej, ale... Aha, ty tam żeś wskoczył, czekaj, muszę cię zobaczyć, bo...
Tak.
Czekaj, bo ty tu widzę... Raszujesz strasznie.
Znam takiego jednego Sorasza.
Tu mówisz, gdzieś skrzynka z amunicją jest?
No u góry, tutaj.
A tutaj, faktycznie.
Bynajmniej tak się mi wydaje, że to jest amunicja. Nie, nie ma amunicji. Ale podpisana amunicja.
O, zasobniki ratunkowe, coś tam, okej.
Chodź. O, o, o. Wejdę tu, weszłem.
Co ty zrobiłeś?
Tu jest gdzieś więzień.
O, skrzynka. A w niej cukierki. Jebie to.
Ty, u. Ty, tu są wojskowi. Pakiet co? Jaki pakiet?
Ty.
Jakiś pakiet rek rekwityzacji? Co? Czego pakiet? Ty, wstawaj, gówniarzu. Padaj. Pozbieraj z nich to, co leci, zobacz.
Spokojnie.
Z nich jakieś dziwne, żółte rzeczy. No, idź mi stąd.
Jakiś pakiet rekwizycyjny? Dobrze to przeczytałem?
Może rekwizyty robić? Możemy zrobić, zrobić własnego zombiaka rekwizyt.
I to może żyć. Chyba się poraziła prądem.
On skończył? To trzeba go zabić.
Skończył dostawać padaczki, czy jeszcze nie?
Już koniec? No nie żyje, zobacz.
Przestań, błagam! Zrobię wszystko!
O. Klepnąć go trzeba było.
Trzeba było go poklepać. To przy okazji go okradnę. Jak już tu jesteśmy. O, plastik.
No fajnie, że dłużnikiem. Dodaj mi teraz coś.
No.
Dziękuję.
Nagroda jakiś w gówno. Wszyscy znają Kejla. Odblokowano osiągnięcie. Wzrost poziomu przetrwania. Fajnie.
Dobra, tu gdzieś jest strefa do odblokowania.
Kurwa, no popierdoliło cię z tym chodzeniem tu. No spokojnie.
Ale co? Nie rozumiem.
Ale pięknie skoczyłem mi się i spadła.
Gin. Halo? Gin.
Dobra, wchodzimy na dół.
Gin.
<gasps> Nic tu nie ma.
Dalej.
Pięknie. Chciałem nas zaskoczyć w tym czasie. Co jest, czemu nie mogę? No właśnie, przeszukaj.
O.
Pięknie.
Kolejna strefa.
Jest na jeden, jedenaście na siedemnaście mam postęp w osiągnięciu. Jeszcze troszeczkę. Może zrobimy jeszcze te sześć stref.
Dobra. Tu jest jeszcze strefa. Tu jest strefa. A tu jest bieg po skosie. Oczyść ten obszar bez... Aha. Okay. Tak czasowo.
No chodź tu na górę.
Musieli biec tam daleko. Dobra. Mi to dobrze.
Kurde, tylko ja lubię jeszcze lutować po drodze. A Mount Everest. Uuu, postęp w osiągnięciu. Mhm, fajnie.
Czyli... Co się zrobił?
Fajnie, że się z tego zjebałem. No zjebałem się z tego gówna oczywiście. Moja pierwsza śmierć od yy, trzech odcinków, nieźle.
Gówno. Po chuj ska skaczesz z takiej wysokości.
Żebym ja jeszcze chciał z takiej wysokości skakać. I teraz moja pasa się zjebała, czyli teraz będę zdychał co jakoś średnio co dziesięć minut. Fajnie.
Idziemy. Ja idę tędy główną drogą, bo czemu by nie?
No ja właśnie lecę. A ja pójdę uboczami, bo tak lubię ubocza.
No co we mnie... Co ty we mnie rzucasz? Nie będę stał. Nie będę stał.
Ale duży, duży.
Idź ty. Ty stał. Sio. Tam se stój.
Ale i teraz...
Trzeba za będzie zainwestować niedługo w nowe bronie. Koniec tego dobrego, idziemy.
O, ale ten potężny cios jest faktycznie potężny. Dobra, lecimy.
Tam bronią skrzynkę. Zrobimy z dupy jesień średniowiecza.
Tak, zgadza się. Albo z dupy garaż.
Pyk.
Nie wiem, tak słyszałem. To jest piękne.
Chłopcy jeszcze bez głowy chwilę stał, widziałeś?
No. Tak, kurczę. O, pięknie rozwaliłem głowę. Ała, ała. To jest... Czekaj, bo to są...
Dobra, otwieram skrzynkę.
Ała.
Otwarta chyba.
Czekaj, muszę staminę... No. Bo staminę sobie muszę podnieść, bo oczywiście zmęczyli mnie chopki.
Otwarte?
No on jeszcze żyje? No z... nawet nie mogę sobie zdjąć... Aha, bo broń nieskuteczna, okej, chwila. O. Broń skuteczna, a ja sobie zabiorę ten zasobnik.
Dobra, można iść.
Mm.
Idź ty, zombiaku, nie mam na ciebie czasu.
Rzeczy z nich są fajne. Pieniądze. Co tak piszczy czasami?
Tu jest dużo, tu jest dużo ludzi, zobacz. Ludzi, kurwa. W sumie.
Kiedyś ludzi.
Czemu tu zeskakujesz? Ja mam pomysł, gdyby tak. Chodźcie tu, petardy.
Zabij najwięcej zombie.
Chodźcie tu, chodźcie do jednego miejsca. Idźcie tam, idźcie, dobrze. Idźcie tam. Dobrze.
Ej, klikając Q, widzisz, emanuje od nich takie gówno.
Genialnie.
To wygląda dobrze. Poziom rośnie.
Prawda.
Aż sobie normalnie zrobię plany i zrobię więcej tych molotowów. Czemu by nie?
Czyli właśnie muszę sobie podmienić, sobie muszę podmienić te mołotowy na lepsze gwiazdki, o właśnie. I w petardy podmienić na wojskowy nóż do rzucania. I teraz zmienić sobie na koktajl Mołotowa.
Więcej petard.
I teraz zrobić tak. Pięknie. Podoba mi się, jak palą się.
I level się nabija.
Nie ma tak zapach palonego mięsa o poranku.
Ile jakie zbiory potem.
Tylko ci w tych nie chcą się, wiesz, palić do końca, w tych kombinezonach.
No bo mają takie, wiesz, ale... Porne te kombinezony. Chodźcie tu.
A no.
Chodźcie tu, wszyscy. Dla Kuka de la Raczo, chodźcie tu.
No weź spal się, człowieku, jesteś w plastikowym kombinezonie ochronnym.
No właśnie. Ochrona no.
Spal się. No ale on jest bardziej ochronny, wiesz, bo pod wiesz. Przynajmniej moim zdaniem, no ale okej.
Dobra, patrzę. Zobacz, jak pięknie. Destrukcja. Co nie ma.
No. Ała. Mm. Kwasik. Te uniki naprawdę są czasami bardzo przydatne. Mhm. Znowu chce mi się wgryzać. Dobra, sobie przejdę tutaj.
A masz.
Pięknie zaryłaś.
A masz.
Nie mogę zrobić tego mocnego ataku, bo kurde, głupia ci masz w dupę tym nadziakiem.
O nie, broń uszkodzona. Będziemy wymienić.
O nie. Już nie zadaję obrażeń, bo, bo się popsuła.
Ile miał obrażeń?
Ale pięknie jej zaryłem w czerep. Mm, ten, ten potężny cios jest naprawdę dobry.
O, pan policjant.
Da. Dobij.
Pana policjanta?
Wykończycie mnie nerwowo, zombiaki, naprawdę. Dobij, gdzie jest moja opcja dobij? Irytujecie mnie.
Zbiory.
Pięknie, ten potężny jest naprawdę zajebisty. Cieszę się, że to wziąłem. Nie żałuję zakupu.
Ogień. Dziękuję.
<laughs> Przeszukaj ciało. Tato ma jakieś chyba drgawki pośmiertne. Patrzcie, oczyściliśmy plac. Powinniśmy coś za to dostać. O matko, ile tego gówna jest.
Kokaina.
Kokainum. Kokainum.
Biorę to tylko dlatego, by mieć w sumie nie wiem po co.
Po prostu. Dla satysfakcji. Ja to bynajmniej robię dla satysfakcji. Hmm, zdechły gołąb, smutek.
Dobra, idę dalej, idę po, do, potem do strefy mam dobrej.
I jeszcze nie jest dobra strefa.
Będzie dobra.
To, to tak, będzie dobra. To ty tam sobie baw się z ten, a ja sobie jeszcze pozabieram parę rzeczy, bo trochę grosza się przyda, nie?
O, tu jest handlarz. A chyba u niego byliśmy?
Handlarz.
Tak, u niego byliśmy.
Ale ten też jest zamknięty w takiej kratce?
To jest ten sam.
A, no to okej.
Nawet to jest ten sam, ten sam co był.
Ogólnie chyba noc się w grze robi, tak, bym, tak mi się wydaje, nie?
Dlatego idę do mocnej, nocnej strefy.
<laughs>
Można pływać, czy tak pośrednio? Nie wiem. Uznajemy, że nie, moja postać nie umie pływać i nie wychodzę do wody.
No dobra.
<laughs> Przekonałeś mnie. Fosforyzujące grzyby.
Nigdy nie widziałem grzyba, co fosforuje.
No widzisz. Zawsze musi być ten pierwszy raz.
No faktycznie jest, dobra, chodź grzybek. Co tu się stało? Hydrant puścił.
No, a drugiemu zawaliłem w głowę i też hydrant był, ale czerwonego i cieczy. Tak jakoś tak wyszło.
No to...
Dobra. Gdzie mam się udać? A, dobra, dalej musimy iść. Ale na pewno nie tędy. To jest inny handlarz. O! Tylko jak się do niego dostać? Tędy. To nie wiem, którędy. Tędy. Tędy.
Takie parkury to ja robić mogę.
Cześć, handlarzu.
Proste jak barszcz.
Zakrzywione ostrze. O, to wygląda dobrze. Dobra. Co ty masz tu? Sierp flaming.
Masz! O, spadł.
Maczeta wojskowa, to, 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 to mogę sprzedać.
<laughs> Handel. Co ja mogę ci sprzedać? Prymitywny nadziak? Nie, dezintegrator nie, to też nie, to też nie, to też nie, to też nie. Ogólnie nic ci nie sprzedam, poza szkatułką z klejnotami, sakiewką i kawą i papierosami. Czekaj chwilę.